Dziękujemy serdecznie zespołowi tanecznemu ze Szczuczyna. A teraz zapraszamy warsztaty terapii zajęciowej. Kochani, przedstawcie się i może powiedzcie co.
I ten zespół przedstawiam również członków zespołu, tacy sami. Jak się nazywają?
Pod. Ta. Emilka.
Władek. No i zapraszam.
Fritti, scampi e chianti, calamari e cola Napoli, amore mio, mozzarella, mortadella, tarantella, eccola fiamme, zuppa romana. Prego, acqua minerale, grappa speciale, cosi vongole.
Rzucasz miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, porzucasz miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka. Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, dlaczego jesteś taka? Dziewczyno, dziewczyno, dziewczyno zła, odrzucasz miłość chłopaka.
Передача друга, друга опція зовсім не етична. На ефірі грає твоя музика monotematyczna.
I skaże korzen raz kolimene nema, pokaże de priti de zelena woda, podaruje ti nie perespani dni. Dobry dzień, merci, dobry dzień tobie. Dobry dzień, dobry dzień, to twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello. Dobry dzień, dobry dzień, tu twoje radio, hello, hello.